W niedzielę, to przyjechał w poniedziałek z wami w 7:30 rano.
Właśnie, o
Dlaczego?
Bo w niedzielę pan ma prawo kontaktu.
Bo rzucałeś mój samochód kamieniami, bo twoja matka mnie pobiła.
Laura, rozmawiają rodzice, chyba
W dniu
I dlatego nie
chcesz.
urodzin też była z wami.
przyjeżdżałam sama.
Dlaczego sama nie przyjechała?
Bo twoja matka mnie pobiła, a ty rzucałeś mój samochód kamieniami, kazałeś dziecku rzucać kamieniami w mój samochód.
To ty?
Ja mam, człowieku, te kamienie w samochodzie, rozumiesz?
Nie! Tato mi nie kazał, tylko ja
Jak chcesz, ściągniemy odciski, czyje tam są.
Dobrze.
sobie wymknęłam!
Dlatego nie mogłam sama tam przyjechać, żeby mi tam krzywda, groziliście mi.
To ty moją mamę pobiłaś. To ty pobiłaś moją mamę, człowieku.
Dobrze. Przepraszam bardzo, jeżeli mogę coś zaproponować.
Laura, proszę przestać krzyczeć.
Spokojnie, spokojnie, dobra.
Ja mam dobrą wolę, żeby dziecko i pan porozmawiali z matką. Chcę zostać tutaj.
Wystarczy.
Laura, w tej chwili przestań krzyczeć.
Lauruś, ja ciebie słyszę, ja sobie nie pozwalam na to, żebyś ty do mnie piszczała.
A ja sobie nie pozwalam, żeby pan moje dziecko stresował, dobra?
Ja nie stresuję
Ma pan dzieci?
Przepraszam bardzo, panie Szpunar.
pańskiego dziecka, tylko nie uważam, że to jest
Tak.
Proszę zwrócić uwagę dziecku, że po pierwsze znajdujemy się w miejscu publicznym.
normalne.
W związku z tym faktem, skoro Laura ma ukończone 6 lat, to powinna wiedzieć, w jaki sposób się od dziecka w tym wieku powinna Laura wiedzieć, w jaki sposób należy się zachowywać.
Tak, wiem. Mhm. Tak. Dziecko, jak się ma zachować, proszę panią?
I bardzo bym prosiła, aby pan w pierwszej kolejności zwrócił uwagę dziecku, że jeżeli państwo rozmawiacie, to jednak tego rodzaju
Spokojnie, Laurka.
Pan jest wujkiem i ze
zachowanie jest niewłaściwe.
Proszę panią, to moje
względu na dziecko pan tu nagrywa w ten
Bardzo bym prosiła.
dziecko, od pana
sposób?
I może teraz
histerii widząc matkę,
Pan
bym,
to co?
miał mamusię?
ponieważ my mamy wykonywać dalsze czynności, a
Tak? I tatusia?
A pan ma chyba dwóch taców.
słuchanie małoletnich to nie jest jedyna czynność, która wam zaplanowana,
I wie pan co? To, co pan mówi, to jest przejaw jakiejś
No ja może z panem
więc bardzo
schizofrenii, bo to nie jest
rozmawiać, wie pan.
proszę o
normalne, żeby
A co pan jest psychologiem?
opuszczenie pana
Pan wie, że ja mam
traktować
wraz z dzieckiem.
schizofrenię?
kogoś w ten sposób. To jest dziecko pańskiego przyjaciela, któremu odebrano matkę.
Proszę wyjść na korytarz i na korytarzu proszę ustalić i porozmawiać z kuratorami, w jaki
A dlaczego pan w ogóle nagrywa? Czy
Odebrano matkę.
sposób te kwestie rozmawiać.
ktoś sobie życzy tego?
Natomiast proszę mi
Tak, mój przyjaciel
Ja sobie tego nie życzę,
umożliwić wykonywanie
sobie życzy tego.
ja tutaj jestem.
To proszę się odsunąć.
moich dalszych czynności,
Ja tutaj jestem, drogi panie.
Ale pan
ponieważ ja mam kolejne przesłuchanie.
Proszę opuścić ten pokój, pan nie jest stroną postępowania tutaj. Dobrze?
O, już opuszczamy pokój. Proszę bardzo.
No, trzymaj się.
To co, zostaniemy i porozmawiamy? Panie Wojtku, zostajemy i porozmawiamy.
Zostaw.
Nie, nie wyjdziesz, rozumiesz?
Lauruś, nie wolno tak.
A, gdzie jest policja?
Co pan robi? Czego pan tą panią bije?
Czego mnie bijesz?
Niech panowie pomożą.
Łapcie go!
Co pan